Witam towarzystwo. W związku z tym, że jest już dosyć późno, mimo że za wcześnie na karmienie, bo jeszcze nie zjadły siana z rana, oj siana, zielonki z łąki, siana z rana, zielonki z łąki. A muszę tak jeszcze podczepić obciążniki do Zetora, bo były zdjęte do transportu, pojechać się zatankować, wrócić, podpiąć talerzówkę i 9 hektarów potalerzować na jutro. Jeszcze muszę przewiać kukurydzę do siania. No to zrobię, rozdam paszę teraz. Przekręcimy Ursusa i będę miał już wolne w sumie do jutra, jeśli chodzi o karmienie bydła. Tak więc zaczynamy. Po kolei. Nakarmimy, zakładamy obciążniki, jadę zatankować, talerzówka i ogień na polu. Nie wiem, ile mi tam wychodzi, pół godziny hektar może. Nie mogę tych biegów porozkminiać jeszcze.
Jak powiedziałby Makłowicz, słuszna porcja siana. Muszę sobie wagę na ten prawy błotnik przyczepić, będę widział tak mniej więcej wagę. Niby mam wyczucie, ale zawsze to będzie tak lepiej. No wóz pełny! Ursus nie kuca jak na razie. Dopiero co śrutę dałem, niech się trochę przemiesza i rozdajemy. Dobra, rozdajemy. Tona na stronę idzie do rozdania, 500 kilo dla młodzieży.
Jeszcze 200 kilo. Już nie wysypię 200. No, idealnie. Wysypałem 200 jednak.
Dobra, bo dużo roboty dzisiaj. Nie chcę, żeby ten film trwał godzinę. Widzimy się w Zetorze. No i dobra. Idziemy do Zetora. Aż się zgrzałem. Zetor podpięty do beczki jeszcze. Z wczoraj. Zalałem wczoraj do wieczora. Do 21 lałem. 12 beczek na 9 hektarów. 1,33 beczki na hektar. Dodatkowo przed siewiem, bo tam już i tak był nawóz podsiewacz. I nie tylko zresztą. Muszę założyć obciążniki, bo to talerzówka ciężka, zresztą podskakuje mi z beczką. Jak jeździłem, to się wkurzałem. Nie dało się jeździć. Lekkie przody mają. Co ja będę wam pokazywał, jak korbą kręcę. No wracam właśnie z CPN-u, już podpiąłem od razu talerzówkę, żeby prosto na pole wjechać. No i jesteśmy na polu.
Stajemy się coraz pierwszych kompozycji.
Mamy godzinę po 15 albo w pół do,
Jest bardzo Dziękuję Dzień dobry. Wydaje mi się, że o tej płycie już tyle powiedziano dobrego i tyle dobrego napisano.
no w pół do trzeciej. Z tej strony
Sugeruje, że najważniejsze
zaczniemy.
swoją percepcję twoją wrażliwość i to, że nie opłaś się tak bardzo samą pozycją. Pojawił się do To było najtrudniejsze w
Nie miałam takich lęków. Nie zastanawiałam się nad tym, czy to jest za bardzo, czy za mocno, wolnia, bulwersująco.
Nie pamiętam jakim biegiem, ale chyba dwójką. Prędkość okładania ok, światła wyłączyć.
Płyta.
Pył.
Jest
Nie no, idę zobaczę, jak to...
To jest jakaś naturalna konsekwencja tego, że
Może trzeba wypoziomować. Nie no, jest ok. Nie jest wpuszczona za głęboko, ale do 10 cm wchodzi.
nie po prostu, że
No to lecimy.
Nie jest myślę, że pytanie do jej tekstów i muzyki, tylko że jest wykonany, ale jak myślisz, że gdybyś
Nie mogę za szybko jechać, bo jest nierówno mocno. Dyszkę mi tu pokazuje, że jadę i pewnie tak zostanie. Zobaczymy, jakie spalanie wyjdzie. Jest tu równo 9 hektarów. Myślę, że 90 litrów, coś koło 100. Ale nie jestem pewien, nie pamiętam, czy robiłem jakiś test talerzówki.
Ale że
Jak widzicie, roboty ubywa, tak sobie dopiero uświadomiłem. To pole ma równo kilometr długości. Czyli jednym przejazdem w jedną stronę, 3-metrową talerzówką robię 30 arów. A jadę teraz raz, dwa, trzy, cztery, piąty raz. Tak jakby, czyli 1,5 hektara będę zamykał chyba zaraz. Na to wychodzi. Zobaczcie, ile wron. No jest tutaj ze 100 sztuk. Co najmniej. One mi nie dadzą żyć, skurczysyny. Muszę dzisiaj przewiać tą kukurydzę jeszcze. Takie najładniejsze ziarniaki powybierać. No i pojadę rano, zaprawę zrobię i od grzyba, i od wron na wszelki wypadek. Postawię jeszcze 3 strachy na wróble, tfu, na wrony. Nie wiem, cóż można zrobić jeszcze. One teraz nie mają gdzie żerować. Ale do skiełkowania będzie 2 tygodnie. One z ziemi nie wyciągną kukurydzy. Dopiero jak kiełek się pokaże, to mogą przylecieć. A może już zakodują sobie w tych kaczych łbach, że pole jest już Kończone, tak jakby i nie przylecą więcej, ale nie, nigdy nie wiadomo. Ta zaprawa też nie jest w 100% pewnik. No ale zaprawie, co by nie było. Co do kukurydzy, piszecie mi, że nie powschodzi. Powschodzi. Ja widziałem, jak ta kukurydza plonuje. Także nie gadajcie mi, że nie powschodzi. Normalnie wydała plon. Była nie do odróżnienia od Pioniera w tamtym roku. Siał mój kolega, ja miałem robić też próbę w tym roku, ale zbrakło czasu, żeby sobie to przygotować. Posiałem po prostu wszystko to, co miałem zakupione, ale z rządzeniem losu wyjdzie na to, że próbę zrobię. Widzicie, ile jest dziadów? Dziady. Mała przerwa na papierosa. Zostało gdzieś z 2 hektary pewnie. Chciałem nawiązać do naprawy, którą miał ostatnio robioną. Nie jestem w stanie stwierdzić za bardzo, co było robione. No ale trzeba przyznać i pochwalić, że ciągnik wrócił z serwisu umyty w środku, na zewnątrz, jak nówka. Wymieniona szyba była po kosztach. Ja zapłaciłem, ale naprawdę po kosztach z wymianą. W środku wyplakowany, z zewnątrz wymyty. Ja go myłem keszerem przed oddaniem oczywiście, ale został przywieziony w stanie praktycznie jak nowy. Do tego tam pozakładali mi tutaj te zaślepki na hydraulikę, bo brakowało. No, powiem wam, że to mi się podobało, tylko że czy naprawa się udała, tego nie jestem w stanie stwierdzić. Dopiero może na koniec czerwca będzie wiadomo, czy jakiś pobór oleju dalej występuje. A dodatkowo powymieniali mi dwie żarówki tutaj i tą przednią. Także serwis się zachował fajnie. Wydaje mi się, że naprawa miała miejsce w tłumiku, bo mi się wydaje, że to nie jest mój tłumik, ale nie jestem pewien, że mój miał całościową osłonę, chyba musiałbym sprawdzić na filmach poprzednich. No, więcej nie jestem w stanie nic na chwilę obecną niestety przekazać. Ale widzicie, no Zetor sobie super radzi. Szybko, wygodnie, aby się tylko nie psuł, nie? Brona też dobrze sobie radzi, daje radę bez żadnego problemu.
Pole wygląda ładnie, równo. A zobaczcie, co mam do talerzowania. Normalnie poplon. Tego to by jadengo nie wzięło. Najprawdopodobniej. Tak więc dobrze, że to będzie wytalerzowane przed siewem teraz. Tutaj podbijały jakieś rumianki. Widać po ferment polany. No mam nadzieję, że już będzie wszystko dobrze. Teraz jak założyłem ciężar, to zupełnie inna kultura pracy jest, bo bez obciążenia to tym ciągnikiem się nie da nawet jeździć. Co dopiero pracować. Spalę i jadę dalej.